Kiedy jestem już na górze, jestem albo wyczepiona z liny, albo bezpiecznie oddalam się od klifów, to wiem, że jestem w powietrzu bezpieczna, mogę pogadać sobie sama ze sobą i to na pewno bardzo wietrzy głowę. Uważam, że każdy człowiek powinien mieć taką chwilę dla siebie, a kiedy jest się w górze, to naprawdę tę chwilę się znajduje.
Większość ludzi myśli, że uzależnia adrenalina. Najbardziej uzależnia taka samotność, bycie samym ze sobą. Tego się nie da opisać. Każdy lot jest inny. Inne odczucia wzrokowe, inaczej pachnie powietrze, czasami chmury pachną i to jest <laughs> po prostu niesamowite. No, te 2, 3, 4 godziny lotu, no jesteśmy gdzie indziej, to jest nasz świat.
Latanie to wolność i spokój. Ja to zawsze dostaję, jak latam. Jeżeli się czuję niekomfortowo w powietrzu, to najczęściej ląduję. Raczej nie szukam adrenaliny, ja raczej szukam odpoczynku w powietrzu.
Czuję lekkość, taką lekkość głowy i lekkość duszy. I tu chyba nie wkręcam, na serio.
Tak się złożyło, że pasja stała się pracą zawodową. Działamy, szkolimy dużo ludzi, latamy dużo w tandemach, wyjeżdżamy za granicę, szkolenia, szkolenia, zabawa, zabawa, latanie, latanie. Kurs zaczyna się od tego, że trzeba nauczyć się sterować paralotnią, czyli gdzieś tam na ziemi pobiegać, tą paralotnię utrzymać nad głową.
Pierwszy dzień jest związany z nauką tego, jak się wpinać w uprząż, jak prawidłowo stawiać skrzydło. Jest to jeden z najtrudniejszych dni, bo wymaga najwięcej jakby takiego wysiłku fizycznego.
Gdy opanujemy ten trening naziemny, można zacząć latać. Te pierwsze loty są bardzo niskie, pół metra, metr nad ziemią, czasami dwa. To są tak naprawdę bardziej podskoki. Trenuje się w ten sposób start i lądowania. Gdy to jest wytrenowane, można troszeczkę wyżej, na jakieś 10-15 metrów i wtedy robimy pierwsze zakręty w prawo, w lewo, z lądowaniem takim już wytrenowanym w tych poprzednich lotach. I później robimy znowu coraz wyżej. Z każdym lotem jest coraz wyżej, coraz więcej ćwiczeń, coraz więcej też dochodzi umiejętności kursanta, czyli on coraz więcej umie, coraz łatwiej mu jest na tej paralotni sobie lecieć, utrzymywać i wysokość, i kierunek lotu. Oczywiście jest kontakt z instruktorem, instruktor cały czas przez radio podpowiada, utrzymuje takiego kursanta na odpowiednim torze. Gdy progres jest dosyć duży, tego radia coraz mniej instruktor używa.
Kiedy rzeczywiście można było polatać bez większych wskazówek, bo samemu się ogarnia, to była duża satysfakcja na sam koniec. Jeżeli nie wiesz jeszcze, co jest twoją pasją, szukasz jej, a lubisz adrenalinę, to paralotniarstwo daje spokój ducha połączony z pozytywną adrenaliną i dobrym nakręcaniem się.
Najtrudniejszy jest pierwszy krok, czyli zadzwonić, przyjechać na ten pierwszy dzień. Mamy dwie drogi. Jedną drogą to jest lot w tandemie, czyli z doświadczonym pilotem, instruktorem albo z pilotem tandemowym robi się taki lot, żeby zobaczyć, jak to jest. I druga droga to jest szkolenia jednodniowe zapoznawcze. Jest to tak naprawdę pierwszy dzień kursu, czyli nauka stawiania paralotni na ziemi, bieganie po łące, opanowanie tej paralotni i pierwszy samodzielny lot, te pół metra nad ziemią.
Więc jeżeli jeszcze ktoś nie wie, co chce robić w życiu, a chce poznawać ludzi i chce sobie dostarczać dobrej adrenaliny, to paralotniarstwo to jest dobry wybór.